Witam was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiej u nos śniega zaś napadało. Ej, czekejcie, kery mōmy? 11 marca mōmy i śniega tak nawaliło dzisiej. Całe ôkna mi tu zasypało. Niy wiym, czy mie widzicie dobrze. Richtig całe. Pokŏżã wōm. <laughs> Tu, na czwartym piyntrze miyszkōm. Tak mi nawaliło. Dobra, niy umiã ôdgarnōńć, bo miyszkōm na czwartym piyntrze, jakbych to ôtwarła, to wylecã. No. <laughs> Dobra, dzisiej mōm bardzo, bardzo szybkie ciasto dlŏ wŏs. Take fajne z tym mlykiym w proszku. Fto znŏ mlyko w proszku, to wiy, że mlyko w proszku je bardzo dobre. No, je sie tak na sucho, niy, połnŏ gymba, a potym, niy daj Boże, że sie ftoś zakrztusi tym mlykiym. Dobra. Ciasto je bez pieczynia, Milky Way, no, na herbatnikach i już wōm pokazujã szybko, jak niy, jak to szybko idzie, jak sie to szybko robi. Startujymy. Kochani, tu sōm wszyjske składniki, jake bydymy potrzebować. I bydymy potrzebować tak, 180 gramōw, 180 ml mleka, 130 gramōw cukru, dwie łyżeczki cukru wanilinowego, potym 250 gramōw masła, miękkie musi być, 250 gramōw mleka w proszku, herbatniki czekoladowe, to sōm take około 45 sztuk, no. Potym dwie gorzkie czekolady, czyli 200 gramōw i jedna dużŏ łyżka masła. To bydymy potrzebować na polewa, no. I jŏ to bydã robić w takij blaszce, takõ, no, takõ składanõ. Kupcie sie te bardzo fajne, niy? Ale kupcie sie porzōndnõ, niy take badziewie jak jŏ mōm. Moja sie rozchodzi i miękko je. Okej, potym sie to złożã. Nŏprzōd sie zagotujymy mlyko z cukrōma. No. Tak, ale musicie przi tym stoć, trocha to miesać, bo co? No, bo mlyko jednak może sie przipolić i tyn cukier. Musicie tak miesać, aż sie tyn cukier rozpuści, potym sie to mlyko zagotuje. Jak sie już to zagotuje, ściōngnijcie to z ôgnia i to sie musi wychłodzić. To musi być zimne, to znaczy chłodne, zimne, bo my to bydymy potym wlywać do masła. Jakby było za gorōnce, to by sie masło roztopiło. I tu mōm teroz te miękkie masło. Ubijymy sie je na kremowo. I jak bydzie fajnie kremowe ubite już, prawie że biołe, to pomału bydymy dŏwać te mlyko z tym cukrym zagotowane i wystudzōne. No. To sie tak w sumie niy zmiyszŏ, ta woda sie dokładnie niy zmiyszŏ, to znaczy to mlyko sie niy zmiyszŏ z tym masłym, to sie tak ôddzieli, ale potym jak sie mlyko w proszku do tego dŏ, to to bydzie jednolitŏ masa, no.
Tak, jak sie to wymieszo fajnie, dōmy te mlyko w proszku, na razie tak po łyżce, wszystko fajnie wymieszac. I no, tak dugo mieszac, aż bydzie richtig fajnŏ, jednolitŏ kōnsystencyjŏ. I bydzie bardzo pyszne. Okej, krym zrobiōny, czepaczki do ôblizania. I tu teroz mŏ forma. I w sumie niy wiym, jakiej wielkości ôna je, ale tak sie na ôko ustawiłach, tak żeby mi te herbatniki wlazły. No, postawiłach sie na takõ podstawka do tortōw, do ciastōw. I teroz tu sie do herbatniki, jŏ sie ułożyła nŏprzōd tak piyńć herbatnikōw, trzi rzyndy, no 15 w sumie. I potym dałach na to krym. I niy pytejcie sie mie, bo jŏ sama niy wiym, czymu jŏ to tak zrobiła. Wyciōngłach jedna raja herbatnikōw i przepołowiłach. Niy wiym czymu. Może myślałach, że mi krymu zabraknie, że bydzie za mało, że bydzie za płaskie. Niy wiym, możecie zrobić tak jak jŏ, abo możecie zrobić tak 15 herbatnikōw. Jak jŏ to przed tym miała, no. Okej. <laughs> Połowa krymu posmarowac na te herbatniki, połowa. Potym tukej przidzie nastympnŏ runda herbatnikōw. Potym przidzie na to zaś krym, reszta tego krymu i potym zaś przyjdą na to te herbatniki. No, jakbyście chcieli, to możecie tukej te herbatniki trocha mlekiym nasōnczyć, w ôgōle ôd dołu już. No. Potym robimy polewa. Tu mōm masło, jedna dużo łyżka masła. Rozgrzeja sie te masło, roztopia razem z tą czekoladą gorzkōm. Ôgiyń niy może być za srogi, bo sie ta czekolada może przikleić do garca i ôna sie może swarzić. Ôna sie wtedy zrobi takõ twardo i sucho i to już potym możecie wyciepnōńć, no. Jak niy mŏcie masła, to dejcie śmietana kremōwka, tak gdzieś 100 ml rozgrzejcie i wciepnijcie ta czekolada do tego i sie fajnie tyż roztopi, no. Czynsto robia z masła, a czynsto tyż robia ze śmietaną. No, potym polewa, jak już bydzie, czekolada musi być cało roztopionŏ, jak bydzie cało roztopionŏ już, wylejemy to fajnie na te herbatniki, posmarujemy i to dōmy na noc do lodōwki, no minimum 4 godziny. Jŏ tak po 5 godzinach ô 10 w nocy sprōbowałach kawałek, no. Te herbatniki były chrupiōnce, ale teroz tak sie zastanawiōm, czymu jŏ niy nagrała tego, że jŏ z wami jam, bo jŏ potym tyż jeszcze jadła te herbatniki, ani niy przekroiłach z wami. A, niy wiym, niy mōm pojyńcia. Ani niy pokŏzałach wōm, jak jam, ale wierzcie mi, je bardzo dobre. No, fto lubi mleko w proszku, to wiy, że to je bardzo dobre. No. Do lodōwki dać i poczekać na drugi dziyń i potym możecie jeść.
Te herbatniki, one nie zmiękły. One fajne mi takie chrupiące zostały, łostały. Nie wiem, czy to tak ma być, czy może ja coś źle zrobiła, ale nigdzie o tym nie pisało. Ale mi się to podobało. Moje dzieciom się to podobało właśnie, że bardzo im smakowało to ciasto. Bardzo im się to podobało, że te herbatniki takie kruche są fajne. No, mi też tak, takie inne te ciasto. No nie muszą cały czas innych takie wilgotne być, no. No nie wiem, jak ktoś chce, to możecie się trochę namoczyć we mleku, ale mnie się tak podobało. Okej. Dobra, to by było na tyle. Myślę, że wam się filmik podobał. Dzięki, żeście mnie zaś obejrzeli, dzięki, żeście ze mną są, dzięki za komentarze i do następnego razu. Aha, życzę wam miłego dnia, słonecznego, nie takiego jak u nas, zimowego. I pozdrawiam was serdecznie i do następnego razu. Cześć!